Tak mniej więcej. Masz? Zgrubienia stóp, zgrubienia poduch i wszelkie inne zgrubienia, które tworzą się pod stopami, na stopach z boku. Ale główne zgrubienia to są te modzele tak zwane na poduchach stóp. Od czego się tworzą, pani pyta? No, tworzą się z powodu niewłaściwego stąpania również. Stopa stąpa nieprawidłowo. Wystarczy mały odchył i po latach czy miesiącach, zależy jaką kto ma tendencję, wagę, co robi, czy ma taką tendencję bardziej, czy pracę stojącą, to jednak te kilka milimetrów pod innym kątem robi zasadniczą różnicę dla stóp, ich anatomii, ich fizjologii, fizjonomii. Stopy bronią się, ich części bronią się, tworząc grube skóry, grubą skórę, tak zwane modzele. Trzeba z nimi walczyć. Oczywiście modzele są również jakimiś symptomami, które pokazują naturze, terapeucie, że osoba masowana mająca te modzele może mieć tendencje miażdżyczne, czego nie należy się przestraszyć, bo tendencje do miażdżycy mamy wszyscy, już od urodzenia, ale tutaj szczególnie mogą być przy takiej osobie. Więc jest to jakiś sygnał, który może mi dużo pomóc. Dać wcześniej wskazówki, żebym zmienił swój tryb życia, ułożył właściwie te stopy, nosząc właściwe wkładki, właściwe obuwie, bo od obuwia zależy układanie też stóp. Na ogół robimy to niedbale, bo taka jest rzeczywistość naszego obuwia, stanu obuwia. Nie mówię tu o takich też przyczynach różnych obtarć czy odcisków, tylko o tych dwóch, trzech naturalnych, złego stąpania. Tego robią się również różnego typu wykoślawienia, wykrzywienia, haluksy, podkurczone palce, młotkowate palce. Źle ustawione stopy, mało gimnastykowane, niemasowane. To duży problem wielu osób. Dotyczy głównie pań, ale niekoniecznie, bo panowie też mają te same problemy, może mniej z haluksami. Męskie stopy nie są tak często oglądane, więc się o tym nie mówi, ale ja widzę, że pół na pół to mniej więcej tak wygląda. Do następnej niedzieli.